Witam, gramy dalej w Apex Legends i tak, jesteśmy na brązie trzy i zauważyłem, że zostało dwadzieścia osiem dni i to chyba już jest ostatni jakiś miesiąc grania w Apexa, bo tutaj widzę o właśnie po tych misjach, że już tutaj są takie końcówki, tutaj dwa tygodnie dosłownie tam zostały do tych ostatnich misji i to zwykle zapowiada, no to jest taka fajna podpowiedź, że wtedy czuję, że jest już końcówka sezonu. Dziś zagramy Wattson, ale nie na tym skinie, bo on jest za bardzo widoczny. O, ten jest taki najbardziej, najfajniejszy, standardowy. No dobra, mm, brąz trzy. Tej głupiej misji nie mogę zrobić z tym głupim krukiem, tej, tej Bloodhound, bo za każdym razem, kiedy uruchamiam grę, to tutaj mam ten królewski kanion na tych normalkach. Dobra, jeden pakiet, może Heirloom. O, teraz jak jest to Rampart, ten, ten klucz do zdobycia. Nie, tam oczywiście, że mi nigdy nie dadzą tego Heirlooma. Od razu bym sobie do Rampart zrobił. No, same jakieś pierdoły. Do Krypto, coś tam i do tego Sira, postaci, którą chyba, nie wiem, ze trzy gierki w życiu zagrałem. W ogóle teraz jak był ten sezon tego Sira, też mi się odechciało grać w ogóle w Apexa. Dobra, mm, kontynuujemy. Powinienem zdążyć w te dwadzieścia osiem dni wbić sobie platynę, tak jak zawsze. Kończę każdy sezon. Dobra, zaczynamy grę i zapraszam na Discorda, link w opisie. Lądujemy w miejscu takim, tutaj tym niebieskim, z podwyższonym lutem, więc na sto procent sami nie będziemy. No, oczywiście są jakieś granaciki. To jest wróg. <laughs> Zaraz, bo ja to nie widzę go.
Przeładowuję.
Ta broń mi tak zasłania. Jak ja nie lubię tych głupich broni, tych nie animacji, tylko no, no modelów.
Następny pierścień jest daleko.
Modelów tych, tych, tych broni, bo one są tak, tak głupie, ogromne, że zasłaniają mi większość ekranu. Dobra, pozbieram szybko jakieś itemki i lecimy. O, fajna zbroja.
Uwaga! Pierwsza krew.
Tu jest ktoś. Masz tak mało H P, gościu. Nie, nie pozwolę ci na to. <laughs> No nie mogę. Jak mi żało ci nie idzie. <laughs> Teraz dobijamy leszcza.
Powaliłam.
Mogłem tego. Teraz, bo ja nic nie słyszę teraz.
Przeładowuję. Twój obwód został przerwany.
Jest jakiś wróg.
Łapiesz?
E, ja widzę, że tam... Gdzie jest ten? Gdzie jest Octane? Tutaj. E, e, tutaj jesteś.
Chwila! Pomogę ci.
Coś jest bardzo blisko. Ale ja ciebie podniosę. Ja potrzebuję trochę heavy kulek. Okej. O, o, heavy, heavy, heavy. Tak. E, Devotion sobie weźmiemy. Będzie o wiele lepsze. Weź sobie tą zbroję, kolego.
Znalazłam osłonę ewoluującą tutaj. Poziom drugi.
Tam coś słyszałem. Coś pod nami. Tu gdzieś... O, był.
Nie jesteśmy tu sami. Patrzcie.
Teraz tutaj. Teraz kabelki szybkie. Cyk, cyk.
Tak wygląda wesołe ogrodzenie.
Ja tutaj zamykamy, bo będą zaraz za mną szli.
Jeśli ktoś tędy przejdzie, będziemy wiedzieli.
Czemu on... Aha, dobra. No już jesteś pod ostrzem, ale z ciebie leszczyk. I co ja mam ci teraz zrobić? Nie wiem, idę po ciebie. Ktoś cię tam shotgunem atakuje. Nie, to jest więcej ludzi.
Do zamknięcia pierścienia.
<laughs> Słyszałem, jak ładuje tego.
Nie jest zbyt blisko. To był ostatni.
Yy, jak to się nazywał?
Powiedzcie patemu oddziałowi.
Peacekeepera.
Udzielam pomocy.
Wstawaj, gościu. Zaraz się przeterminuje nam ta lifeline, lifeline'ka.
Potrzebuję osłony.
Zaraz, zaraz, zaraz. Idziemy, idziemy po ciebie.
Musimy sprowadzić naszego sojusznika i go naładowanego.
E, czy ja mam przeładowane? No w ogóle nie mam przeładowane Devotion. Dlaczego? Dobra. Nie, on ty już powinieneś się podnieść. No i super. <laughs> Udało się. Dwóch rozwaliłem. Let's go.
Uderzam tam.
Panowie, już wszyscy się naładowani? Dobra, wszyscy mają full H P. Można podchodzić do wrogów. Tam gdzieś są. A widzę, tu na dachu chodzi.
Widzę kogoś.
Nie no, ja to lecę na was. Ja wiem, że to źle, że za chwilę zrobię coś.
Pojawił się nowy lider zabójstw.
Dobra, on mnie cały czas nie widzi.
Widzę kogoś.
Jeżeli tu podejdziemy tak boczkiem, fajnie, elegancko, to powinno się fajnie udać. Szkoda, że tutaj nie ma żadnej trampolinki albo coś.
Chodźmy w tym kierunku.
Trampolin. Octane. Dobra. <laughs> Okej, tutaj mają ten portal. Coś tam się dzieje. Zaraz, zaraz, zaraz. E, ta, mm, kurde, Lifeline ma, to znaczy to Lifeline ma fioletową zbroję, ale my tutaj wleźliśmy. Tutaj gdzieś macie bazę? Pokażcie, panowie. Kurde, Octane! Grubasku! Zasłoniłeś mi wszystko. <laughs> Nie no, ja muszę już tutaj wejść. <laughs> Kurde. Tu coś na dole jest. A e, szybkie kable.
Montuję ogrodzenie.
Tutaj można wejść nawet w tym miejscu.
Obwód połączony.
Tu gdzieś musi być wróg. Nie ma nikogo. E, to ja zrobię wam tutaj taką niespodziankę. O kurde. Nie, nie, nie.
Tak wygląda
Jak się to zdejmuje? Tak, tak, dobra.
ogrodzenie.
Dobra.
Jeśli ktoś
Tam gdzieś w tych kanionach są walki gdzieś po drugiej stronie. Tu gdzieś. A my idziemy do tego targowiska. Dobra. W sumie tam na wprost też ktoś tam się strzela, jakiś nalot poleciał. Tak, tutaj w tym mieście są. O, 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 o. Moja drużyna cały czas dziwnie raszuje. Oj, klikałem, czy mamy jakiś granat w kieszeni. Teraz już trzeba wbiec w nich. Gdzie ty jesteś? Jakoś tak dziwnie walczył ten gościu. Nie, ja wolę swoją zbroję.
pokonałem kolejny krok do zwycięstwa.
To się może przydać. To też się na pewno przyda. Dobra. Jest elegancio. Tam gdzieś są strzały.
Inni już tam byli.
Ale tu przed nami też ktoś był. Tutaj. O, o, tam też walczą.
Widzę przeciwnika.
I tam gdzieś z drugiej strony nam chyba po plecach strzelają trochę. Tam.
No nie ma co, ale, ale dostałem. Na dystans. Porządnie. O kurde, to jest gwiazdka z nieba. Szybki Feniks. Ty przyjdą po mnie. Jesteśmy w najgorszym możliwym miejscu. Już jesteśmy z dwóch stron otoczeni. Trzeba tutaj atakować. E, stawiam to to coś. E, I kabelek jak najdłuższy.
Niech ucisną burzę.
Gdzieś tutaj chlast.
Stawiam ogrodzenie.
Gdzieś tutaj. <laughs> Zrobimy taką dziwną strefę. O, coś takiego.
Buduję ogrodzenie. Jeśli ktoś pokona ogrodzenie,
Żeby oni czuli respekt, że tutaj nie ma przejścia nigdzie. Eee, czy już się zmniejsza strefa? Chyba nie. Dobra, niech będzie. Tam trochę zmarnowałem te, te kable, ale przynajmniej nas nie będą gonili. O, i trochę energii ammo. Znowu takie kółeczko zakręciliśmy, pewnie już to nasze targowisko już ktoś obsiadł. Tak, tak, tutaj też moje są kabelki wszędzie. O, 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 o. Tam też pamiętam, zrobiłem kabel, ale go chyba zbili. Dobra. Oj, wy już się wywaliliście? Tam coś się czołga. Nie, to był żywy.
przeładowuję. Dostałam.
Ciężko się strzela z tego Devotion na daleki dystans. Granaciku żadnego nie mam fajnego. O kurde. Dobra. Wow, wow, wow. E, jedną butlę musiał się wypić.
Muszę doładować osłony.
Moi cały czas tam w dole siedzą. To jest najgłupszy, najgłupsza rzecz, którą tutaj robią. Bo oni są cały czas narażeni. O kurde. Ten e, Sir w nas walnął tym, tym wizjerem. Cały czas te kabelki strzelam. Tu ktoś cały czas biega. Czy ty jesteś żywy? Nie, ty sobie leżysz grzecznie. Eee, ja się schowam.
One more, dude. Dude, one.
Ładuję osłony.
Ja, ja wiem, że one more, ale ja muszę...
Zrani wszystkich poza jednym. Wiem, bo go
Już. Już, już. Zaraz, zaraz.
Go kill him, man.
Gdzie on jest?
Przeciwnik pokonany. Kolejny.
Widziałem go.
Don't revive.
Obracam broń. Jeśli ktoś pokona.
Ale ja jestem w strefie. O kurde, ja za chwilę się spalę. <laughs> Dobra. <laughs> Chociaż tyle zrobiłem. <laughs> Ja w ogóle nie patrzyłem na tą strefę. Dobra. Ale podoba mi się. Chyba to już będzie wbite ta następna ranga. No, mocni byli, tylko że... Dobra, biorę was dalej. E, nie ustawienia, tylko opuść grę. Dało się to wygrać z nimi, tylko kurde, oni się źle rozstawili tam na dole cały czas stali. Jakby weszli tam na górę razem ze mną, myśmy z góry bardziej strzelali, mieliby takie miejsce do wycofania się, a oni stali tam w środku.
Awansowałam.
E, nic nie mogli zrobić. No to szybka gierka. Ile? Cztery oddziały tu będą lądować. Oj, ludzie, ludzie, czemu wy nie chcecie dłużej powalczyć, podnieść chociaż jakąkolwiek broń, tylko tak się chcą kotłować z nimi. W takiej miejscówce, gdzie pięćdziesiąt oddziałów ląduje. E, tak, tak.
Ogrodzenie na
I oczywiście nie mogę znaleźć żadnej brońki. No coś tam znalazłem, jakieś pierwsze ochłapy. E, to chcę zamienić. E, łuk to sobie też zamienimy, bo tu będę pewnie miał za chwilę bliski dystans walki. Dużo go otłukłem, ale wyleciał mi <laughs> shotgunner na plecy. Nie, on tu przyjdzie. Idzie. Ach, dobra.
Powaliłam wroga.
Kupcie. Dawaj, dawaj zbroję, dzięki.
Wyeliminowałam nas pomogę.
E, coś tam, coś tam. To chcę wymienić na normalną brońkę. Oj, <laughs> nie było kulek.
Przeładowuję.
Dobra, no ładnie, ładnie, zbroja mi się poszerzyła. E, czy ja mogę się nabąbelkować tutaj jakimś apteczką?
Muszę się
Tu granat poleciał, aha. Przyjdzie, przyjdzie tutaj do mnie. Jakiegoś łucznika słyszę. Ała.
Umiejętności nie działają.
Oni też czasem się boją przejść tędy.
Było jakieś zdjęcie w moim sprzęcie.
Eee... <laughs> A, już nie działają moje umiejętności. Weź kolego, otwórz te drzwi. Open the door. Go outside.
Obwód został przerwany. Mamy towarzystwo.
Ktoś wlazł.
Chwila! Pomogę ci.
Idiota, stoi mi w drzwiach, a ja nie mogę kliknąć przez niego tych drzwi. Ej, na daszek, na daszek sobie wejdę. Tu już nie mam kulek. O kurczaczek. <laughs> No nie mogę z takimi ludźmi współpracować. Lądują pionowo w dół. I, nie wiem, na taką miejscówkę, gdzie najwięcej ludzi ląduje, a potem giną jako pierwsi.
Widzę wroga.
God damn it. Co za łupy. dwadzieścia. Dobra, dalej jeszcze. O, tutaj jakieś jest logo dziwne. Co to jest? Tam, tam coś stoi? Jakiś kamień chyba tam jest. Nie widziałem tego loga. Wygląda jak takie pierwsze logo, które się dostawało gdzieś na początku gry chyba, nie wiem, w becie czy coś. Możliwe, że to jest związane z tą God Hunt, ale nie jestem pewien. Dobra, tu nie powinien nikt wylądować, bo było dosyć daleko. Chociaż nigdy nic nie wiadomo. Przed nami są wrogowie na sto procent. Tu gdzieś. W tych domkach. Albo gdzieś tam jak ta, te drzwi, o, tam do tego garażu. Cały czas strzały słychać.
Ruszam tam walczyć z wrogiem.
Ale zaraz mam bardzo dobrą snajpę. O kurde!
Nie jesteśmy tu sami.
<laughs> Jak się spotkaliśmy.
Patrzcie.
Zaraz, ja tu i tak podejdę. I tutaj rozciągnę kabelek.
There's a charge rifle.
Ogłuszenie postawione.
Ale tu ktoś siedzi cały czas.
Obwód połączony.
Chyba. E, tutaj się klepią. Mm, ciebie. Dobra, <laughs> coś tam zrobiłem. Nie powiem, że nic. E, tutaj pociągniemy już pierwszy kabel, fajniejszy.
Na pozycji.
E, a czy ja mogę wejść sobie tutaj?
Jeśli ktoś tędy przejdzie, będziemy wiedzieli.
Nie, no to nie mam się za co zasłonić.
We need to reposition. We can't overwin with the charge rifle.
E, nie wiem, co on tam mówił, coś o karabinie ładunkowym chyba.
Muszę doładować osłony.
Tu by się przydało już ten pylon cały stawiać. Gdzieś tam, stamtąd mnie coś atakowało. Aha, bo wy tam jesteście.
Coś we mnie strzela tam od dołu. O, ładnie dostał hedzika.
Other squad.
Dobra. Koniec zabawy. O kurde, ale mnie mocno przysmażył.
To jesteś za głośna.
Zaraz, nie no, nie opłaca się tej dużej butli.
We need to just reposition. There's like three or four squads.
Te mniejsze muszę trochę powypijać.
We can't work there.
I apteczki.
We need to leave the corner.
Gdzie jest moja drużyna? Halo? Gdzieś za mną jesteście? Dlaczego wyjdziecie do tyłu? Nie no, tutaj się schowam do tego domku.
Wattson, you need to pack up and out of that corner. There's no way you get out there. There's no way. There's no way you win that corner.
Coś chyba do mnie gada. Dobra, niech wam będzie, idziemy tędy. Cały czas w tej bramie tam się strzelają. No ja bym chciał wam trochę podokuczać. Z tej mojej snajpy trafię cię? Nie no. Ja tylko zdradzam naszą pozycję, mam bardzo głośną tą snajpę. Oni chyba chcą tak boczkiem przejść niezauważeni. A, żebyśmy później trochę dołączyli do walki. Nie no, ja mam wszystkie dobre bronie. Ten celownik mnie trochę wnerwia. O kurde. Granacik! <laughs> Jak mi się odbił koło twarzy. Zaraz, zaraz, zaraz. Jak byście tej weszli na tych wrogów. Dobra. Już mi się zoomowało. Jak ja nie lubię... O kurde. No i właśnie teraz mam zoomowane. Ja nie wiem, gdzie jest... jak tu celować we wroga. E, tutaj zamykamy. Zamykaj, zamykaj. I stawiamy to, to. Bo za chwilę wrogowie przyjdą i tutaj też stawiamy. Bo tu za chwilę na nas przyjdą. Ała. Tutaj leci to to coś. E, teraz mam dopiero oddalone. E, wypiję tutaj.
Muszę doładować osłony.
Za błędy. E, uciekamy do tego domku. Do naszych.
We're gonna get third here.
Trochę tu byłem bezużyteczny w tej walce. Się tam boję, że tam na górze coś może, może na nas, na nas wyskoczyć, ale raczej nie ma co się bać. Tu trzeba bardziej obserwować.
Rozglądam się tam.
Mm. O, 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 o. Cię trochę pokaramy, że tak sobie stoisz głupio.
Yeah, I need to leave.
Ty to pewnie masz jakąś snajpę mocną, kolego. Dobra. Trochę ich tak oklepiemy, żeby nie czuli się zbyt pewnie tutaj. Na tej bramie.
Kierunek mnie wzywa. Ruszajmy.
Dobra. O, nasi tam już polecieli dalej. Już idę, idę. E, dobrze, dobrze, mam te wszystkich kulek i tak dalej. Pylon za chwilę mi się odświeży. Tak strzelasz pojedynczymi kuleczkami.
He's cracked.
Tu gdzieś chyba są wrogowie. Koło tej wielkiej skały. Tutaj kogoś słyszę.
Potrzebuję chwili na leczenie.
E, snajpa, snajpa. Zlatuj, zlatuj dziady. <laughs> Jak cię trafić? <laughs> Nie no, nie ma szans już takiego lecącego Supermana. A moja ekipa coś tam trochę biegnie w jego kierunku.
Ładuję osłony.
Aj, dało się go rozwalić. Zmarnowałem okazję. E, coś tam się strzela. Tam gdzieś.
Zauważyłam wroga.
E, tutaj siedzą. Na piątce chyba będą strzelić do niego. Gdzieś na czwórce. Albo na trójce. Dostał. Dobra. Rozbiegli się. Chyba że na ten balonik wskoczymy. I tam się przelecimy do nich. Teraz to będę miał lepszą wizję. Nie no, tak to nie strzelę. E, zejdę sobie, zanim się aktywuje mi ten lot. O, grzecznie sobie zejdziemy. E, tu się będzie dało tak obijać snajperami, tylko żeby, żebyśmy mieli strefę po tej stronie, no to wtedy można już tutaj kampić. Spokojnie. O, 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 za nami.
Płomień kieruje mnie w tę stronę.
Nieprzyjaciel! Tam!
O, spójrzcie, przyjaciele. Nadlatuje zaopatrzenie.
Nie ma tędy przejścia. Wynocha stąd. Bandyci. Jak w nich trafić, jak są w ruchu? O, dostał flery. Teraz przodujemy się. Gdzie oni byli? Zaraz myśmy się pomyliły te wszystkie skały. Eee, ciebie bym chciał. Tu będziesz biegł z tej strony. Oczywiście. Został trochę. No tam gdzieś są wrogowie. Ale moi się nawet nie patrzą. Gdzie wy jesteście? Dlaczego wy zawsze idziecie gdzieś...
Wattson stop.
Jesteśmy już w następnym
For us.
Gdzieś.
pierścieniu, przyjaciele.
<laughs> A ja zostaję z tyłu. Mamy dobrą miejscówkę, a wy chcecie na taką głupią miejscówkę, gdzie...
Zrzut zaopatrzenia tam.
Gdzie mamy niesprawdzone tereny. Tam, tam byliśmy dobrze ustawieni, bo tutaj z tej strony nikogo nie ma, a tam szła jedna ekipa.
Leci replikator.
Znaczy dwie, tam jeszcze ich gonili od tylca. A tutaj to mamy tam gdzieś wrogów na dachach.
Zaopatrzenia tam.
Nawet nie wiadomo, jak się tam do nich dostać. A, ten już raszuje tam.
W polu widzenia.
Ten żółty. Tak, tak, już im się znudziło kampienie. O, o, fajne, fajne, fajne. Przeładujemy, bo teraz będziemy na bliski dystans trochę wal walczyć.
Jestem pod ostrzałem.
Mm.
Nowy lider zabójstw.
I po co wam ten zrzut zaopatrzenia, powiedzcie mi.
Zadbam o to, by nas nie...
To jest takie bardzo dla was ważne, że aż zaryzykowaliście całą ekipą, podeszliście tam.
Osłony!
Jesteśmy w dziadowskim teraz położeniu.
Osłony się ładują.
Nie no, uciekam stąd. A do kogo ty strzelasz? Ktoś na tej skale.
Crypt nearby.
Potrzebuję chwili na leczenie.
Na tej czaszce chyba ktoś był. A, ten na górze. Tam widzę, widzę coś tam, jakiś pikselek. Nie.
Jestem pod ostrzałem.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Otwieram ogień.
There's a way around this way.
O, tutaj. Dobra. Nie no, już jesteśmy z dwóch stron otoczeni. Chcieliście tego. Wy tego chcieliście. Ja nie wierzę, że, że to się wam przypadkowo tak wydarzyło, że, że tutaj nas teraz z dwóch stron atakują. Oni specjalnie biegli tak, żebyśmy nas z dwóch stron obeszli wrogowie. Eee, no i co teraz robimy? Tutaj trzeba teraz iść. Będziemy poza strefą. W najgorszym możliwym miejscu. Chyba że podejdziemy tam.
Zostało trzydzieści sekund.
O, właśnie.
Pierścień jest blisko.
Chodźmy w tym kierunku.
Tam gdzieś.
Muszę trochę podładować.
E, tu jest taka linka, pamiętam. O, i tutaj gdzieś.
Chodźmy, tędy.
Mm, widzę tutaj, jak się kręcam.
Yeah.
Przyjaciele.
Tak mocno zdradziłem naszą pozycję. I trafiłem tylko trochę. No mam teraz czerwoną zbroję. Czy nas ktoś od tylca zachodzi? No my jesteśmy w fatalnym miejscu. Go there.
Musimy się ruszyć.
Look at ring. Go, go, go there.
Serce widzi to, co
I ja nie wiem, co wy chcecie zrobić. Nie mamy strefy. Znaczy ja mam taką małą strefę w kieszeni. To jest nasze chyba. Mam jeden granacik, trochę tego ammo.
Wroga tu.
Mm, no już jesteśmy w strefie, no. Chcieliście tego. Tam się jakaś blotkąd odpaliła.
Nie jesteśmy tu sami.
E, widać wroga, ale ja stawiam tutaj ten, ten. Maszynkę śmiechu. E, I rzucamy teraz zero, bo jesteście nobami i chcieliście tego, żebyśmy tak byli otoczeni.
Naprawiam się.
Jejku, ja muszę tutaj za wszystkich myśleć. No i co? I teraz nie mamy jak iść. Tam trzeba do tej linki się dostać. Do tego... Tam trzeba pojechać. Chociaż tam też jest dziadowskie miejsce. <laughs> Nie ma w ogóle wyjścia stąd. Tam gdzieś rzucam maszynkę śmiechu. Biegniemy tutaj do tego domku. Ekipo, dlaczego nie idziecie za mną? Znowu jestem sam.
Potrzebuję chwili leczenia.
Tam się ktoś atakuje. Aha, oni weszli do tego miasteczka. Widzę tam wroga. Nie, ja muszę do tego bunkra. Tam jest wróg bardzo blisko. Ale ja muszę najpierw miasto zająć. Cyk, cyk. Nie ma wejścia. Wiem, że tu jest. <laughs> Jak cię tu trafić? Zaraz, mam granacik. <laughs> Już wyskakuj, dziadu. Nie, ja tu mam wrogów za dużo. O kurde, no to fajnie wyszedłem na niego. Szybko, linka. Aaa, nie, wlazł, wlazł pomimo linki. <laughs> No nie. Dobra, ekipo, macie
Opatruję swojego
two enemies.
Strzelam.
Nie, tam nie przejdę, bo mam plus pięćdziesiąt pięć. No cóż, będą mie- mieli ze mnie super skarby. Jak mnie teraz ubiją, ja tu mam czerwoną zbroję i w ogóle jakieś snajpy mocne. Ten trzeci level trzy magazynek do, do heavy, tych, tych broni. No dobra, jeszcze zobaczymy, jak oni sobie poradzą. Noby, bo oni mnie w ogóle nie słuchają. Oni grają tak, jakby byli jakimś duo, ale oni są tylko duo sami dla siebie. Aha, bo oni tak boczkiem chcieli przejść.
Musimy iść tutaj.
Eee, nie no, jakby ze mną poszli, to by to lepiej wyszło. No i co, i puszczasz sobie wizję, ale i tak na nich nie idziesz, ale zdradzasz, zdradzasz pozycję, że oni wiedzą, gdzie jesteście. Ten jakiś A F K, czy jakiś haksy sobie... <laughs> Haksy sobie, no, konfiguruje. Mhm. I co wy zrobicie? Macie dobrą strefę, ale już was pięćdziesiąt osób widzi. Ile jest? Pozostałe trzy oddziały.
Wróg w polu widzenia daleko.
No chyba tam jeden oddział to jest takie dwie osoby, te co mnie rozwalili. No i jeszcze jakaś tajemnicza drużyna.
Aha, to są chyba ci, co tam od tyłu, po tych kamieniach, tam, tam za ich plecami, co biegli za nami. No, masz pięćset... O, tu się Bloodhound jakaś odpaliła, bardzo blisko. Tu po prawo. No i wbiega na was Bloodhound odpalona. O, ale ładnie. Dobra, ostatnia drużyna została. Czyli tam ta lifeline jakaś. O, idą, idą. No i no to koniec G G. Jeszcze ma spóźniony zapach. Co jest? Czemu tak przykłada brońki? No, ładnie celuje, tylko że zwalił. No już idą. Koniec G G. sto punktów. Oni się tam jeszcze podnoszą, bo mają life. Totalnie mi pełny oddział. Dobra, i tak było ładnie. Mm. No dobra, to było tyle. Lecz w skrócie to była Wattson na rankiedzikach w Apexie. Ale tam jakieś dziwne, <laughs> dziwne jakieś skoki robi ta lifeline. To jakieś prosy, pewnie jakieś duo, duo, trio jakieś pewnie było tych graczy. Bo u mnie na pewno to było premade tych dwóch. O, ładny, ładny damage. Jeszcze zobaczymy, ile punktów. O, osiemdziesiąt. Ten jeden z moich nobów z drużyny dostał chyba stówę za tą gierkę. Dobra, no to kończymy. To było tyle. Lajkujcie, subskrybujcie. Zapraszam na Discorda, pierwszy link w opisie i narka.